Podcast motoryzacyjny Overdrive. Zapraszają
Maciej Pertyn-Pertyński.
I Bartosz Ławski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tak, y, czy ty wybierasz się do Monachium, ale nie na Oktoberfest?
<laughs> Proszę pana, ja już nawet jestem w Monachium.
A.
Na trzy różne zaproszenia, z czego jedno było szczególnie atrakcyjne, żeby jechać w pięciu samochodem.
A ja y, dostałem zaproszenie też, y, y, żeby pojechać do Monachium y, i nawet y, jednym samochodem, znaczy ja miałbym, ale no u mnie z wyjazdami, no to wiadomo jak jest.
Mhm. Nie, no to wiadomo, ale, ale, ale te propozycje, ponieważ propozycje jazdy samochodem e, zrobiły się w tym momencie e, po prostu miażdżącą przewagą tych, tych propozycji, wśród, wśród propozycji e, zabierania do Monachium, to zacząłem się zastanawiać, czy się nie cofnęliśmy o trzydzieści lat.
Marzę o tym, żeby jechać samochodem do Monachium.
Tak.
To piękna droga jest.
Albo do Genewy kiedyś, czy do Frankfurtu, do Paryża.
A do Genewy się latało, proszę pana.
Nie, się jeździło samochodem, proszę pana.
A samochodem też się jeździło i wszyscy nocowali zawsze po francuskiej stronie.
No bo było trzy razy taniej.
Tak, więc Annecy cieszyło się dużym powodzeniem.
No. Tak.
Tak, ale te czasy już dawno minęły i w tej chwili...
No jak widać wracają, chyba że... Poczekaj, bo może to jest tak, że jedziesz w na przykład dwie, trzy osoby tylko po to, żeby się zmieniać i spać po drodze i żadnego noclegu.
A właśnie noc, nocleg, yy, yy, propozycja nie obejmowała noclegu.
No to ja pozdrawiam serdecznie.
Znaczy wiesz co, ja kiedyś yy, dojechałem non-stop z Frankfurtu do Warszawy,
Też mi się to zdarzyło.
ale to było yy, nine eleven, czyli jedenastego września dwa tysiące pierwszego, kiedy pamiętasz, co tam się na salonie działo.
No, pamiętam, pamiętam, co się działo na salonie. Wracałem dwa dni później, proszę pana, gdyż e, po salonie nine eleven wylądowałem w środku gór Taunus w jakimś schronisku młodzieżowym, które kiedyś dawno temu obsługiwało Hitlerjugend. I w tymże schronisku y, towarzysze z byłych krajów socjalistycznych urządzili, jak to ładnie określił bułgarski dziennikarz, odczynienie złego uroku. On studiował w Polsce i mówił znakomicie po polsku, tylko z akcentem.
Aha.
Ale to określenie tak do mnie przemówiło i nie tylko do mnie, że tam była ekipa z dawnych demoludów na poziomie dwudziestu paru osób.
Nie, ja uciekłem najszybciej jak się dało.
Jak o godzinie trzeciej nad ranem śpiewaliśmy międzynarodówkę, każdy w swoim języku, to już wiesz, co było.
Mhm.
Domyślam się.
No.
No. I dobrze, natomiast słuchaj, yy, odczyniamy też, bo, bo to już jest I A A yy, Mobility.
Odczyniliśmy <laughs> zły urok.
W związku z tym wszyscy, yy, kto żyw tam elektryki prezentuje.
Ja nie mam z tym problemu.
Ja też nie mam z tym problemu.
Ja mam problem z tym, żeby ktoś zaczął prezentować metody na pozyskanie większej ilości energii i rozdystrybuowanie jej wzdłuż dróg.
No więc tak, tym bardziej, że za chwilę się okaże, że owszem, zaproszenie do Monachium obejmuje danie samochodu, ale elektrycznego, prawda?
No na przykład, tak, tak, tak.
Tak.
No nie no, powiem ci, że ja w Monachium dopiero co byłem tydzień temu e, na jazdach elektrykami, które w tej chwili, to był Xpeng, które w tej chwili po liftingu mają inne, nowe baterie, e, mają inny, nowy system zarządzania energią i w efekcie dają się ładować e, pięćset dwadzieścia pięć kilowatów.
Tak. Tak, ja jestem właśnie już na takiego Xpenga wpisany, ale u nas on będzie dopiero w listopadzie.
Nie. Jakoś wcześniej. Już mają zamówione w każdym razie.
No, ja się dowiedziałem, mam jakiś termin, no więc tak, ja mam, ja mam jakiś termin, no.
Tylko pewnie dealerom, dealerom pewnie muszą najpierw rozdać. Ale do czego zmierzam, że nawet w Niemczech zaprezentowanie tej zdolności do ładowania się taką mocą było niemożliwe, ponieważ ustalona z góry na trasie stacja ładowania Ionity miała dawać czterysta kilowatów, ale jak się okazało, dała dwa razy po dwieście, więc jakby ci to powiedzieć?
No ale to każda stacja tak ma.
No ale ja w Polsce ładowałem na stacji trzysta sześćdziesiąt kilo, która ma sama z siebie trzysta sześćdziesiąt.
I tyle dawała?
Nie wiem, bo najmocniejsze auto z, z największą potencjalną mocą ładowania, jakie tam ładowałem, brało dwieście trzydzieści i rzeczywiście dwieście dwadzieścia natychmiast złapało.
A widzisz, a ja y, ostatnio ładowałem, y, co prawda plugina, ale już takiego z możliwością ładowania prądem stałym, czyli Omodę dziewięć.
Mhm.
I podpiąłem ją pod ładowarkę pięćdziesiąt kilowatów, bo tam są, taka była akurat najbliżej, poza tym tam są tylko trzydzieści cztery kilowatogodziny baterii, co jest jak na plugina bardzo dużo, ale realnie to nie jest dużo.
No. Bo taka była. No i ona ma, Omoda dziewięć ma chyba czterdzieści kilo ładowanie tego stałego.
I tak, więc mówię, dobra, no to, to tym czterdzieści kilo, tak, to niecałą godzinę ja sobie gdzieś tam pójdę, zwiedzę okolice.
Mhm.
I proszę pana, wracam i co się okazuje, że ta pięćdziesiątka ładuje trzynaście dwa.
No.
Widzisz, bo to jest jeden z tych problemów w elektrycznych samochodach, które mnie doprowadzają do rozpaczy. Mianowicie, że nawet jeżeli auta, czy to hybrydy plug-in, czy to elektryki czyste, nawet jeżeli mają czysto teoretycznie fenomenalne parametry, to w rzeczywistości okazuje się, że chyba żeby, ale y, bo tak zwana krzywa ładowania jest o kant pupy potłuc.
Znaczy problem... I nie, to nie była wina samochodu, tylko to była wina tego, że ta pięćdziesiątka to tam jest, ale na wszystkie trzy...
A, no tak.
Tak, w związku z tym wystarczyło, że podjechał obok jakiś samochód i nawet podłączył typ drugi normalny i już to zaczęło, wiesz, notabene bardzo śmieszną tam historyjkę zaliczyłem, ponieważ przyjechała pani elektrycznym całkowicie Mercedesem, tym to się E Q A, tak nazywa?
No tak. Mhm. Mhm.
Jest coś takiego. I po prostu y, pazury i zęby od razu jak zobaczyła samochód na białych tablicach, ale zobaczyła, że on jest podpięty, więc chyba zrozumiała, że to jest plugin. Po czym musiałem wysłuchać wykładu, że to w ogóle powinno być zabronione ładowanie tych pluginów, a już na pewno prądem stałym, bo ja sobie mogę pojechać na benzynie, a ona musi się naładować, a teraz została jej tylko ładowarka prądu zmiennego.
Czyli klasyczna Karen albo Grażyna, jak kto woli, który, która uważa, że wszyscy inni w ogóle powinni być zabronieni.
No i ja rozłożyłem, no ja rozłożyłem ręce, mówię, proszę pani, no podjechałem, yy, ładowarka C C S była wolna, więc ją sobie wpiąłem. I tu długo to nie potrwa, więc yy, tu jest niewielka bateria, więc ja się odepnę, to pani się przepnie najwyżej, przecież jaki to jest kłopot. A wysłuchałem właśnie wykładu na temat idiotyzmu plugina i powiem ci, wiesz co, na tych wszystkich forach czy profilach wyznawców tych musko, muskotrzepów, wiesz, wyznawców Kościoła Świętej Tesli, oni nienawidzą pluginów.
Mhm.
Oni w ogóle nienawidzą hybryd. Mówią, hybryda to jest połączenie najgorszych cech obu napędów. Ja próbuję tłumaczyć, że jest zupełnie odwrotnie.
Mhm.
Że to jest połączenie najlepszych cech obu napędów, co ostatnio udowadniają koledzy Chińczycy.
No i my dzięki ich tworom.
Bo y, wspomniana Omoda dziewięć zrobiłem mm, spokojnie sto czterdzieści kilometrów na prądzie w mieście.
Naprawdę? Dałeś radę?
Dałem radę.
No nie, to nie, to nie jest na, na moje nerwy, ale no ja, ja Omodą zrobiłem sto pięć.
Po czym, e, po czym go sobie, po czym go sobie, proszę pana, właśnie doładowałem i jak z tą naładowaną baterią pojechałem w trasę, To on mi yy, w ogóle yy, w pewnym momencie już nawet nie wiem, trzydzieści procent jeszcze zostało, jak on zaczął włączać silnik spalinowy i ewidentnie przy każdej prędkości normalnie się tym elektrykiem jeszcze wspomagał, bo jeszcze miał prąd.
No bo tutaj jeszcze dochodzimy do, do omawianego przez nas wielokrotnie problemu pod tytułem, że to Chińczycy chyba najlepiej zrozumieli, jak należy zestrajać hybrydę plug-in.
I problem polega na tym, że niestety yy, Omoda dziewięć ma ten sam problem co J Q siedem, czyli yy, tak naprawdę nie ma komputera pokładowego, bo pokazuje yy, tak, bo pokazuje zużycie tylko z ostatnich pięćdziesięciu kilometrów, plus pokazuje zużycie prądu, zużycie benzyny oraz wspólne zużycie energii, gdzie zdaje się przeliczają trzy przecinek trzy kilowatogodziny na litr paliwa.
No ale to, to wiesz, żebyśmy tylko takie problemy mieli. Przeliczeniowe. Tak, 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 tak.
W związku z tym trudno jest się połapać, ale no, ta dziewiątka to jest olbrzymie bydle i jak
Tak. I ma realnie ponad czterysta koni mechanicznych.
tak, i jak ja sobie to wszystko policzyłem, to tak jest prawdą, na pełnym ładowaniu i pełnym zbiorniku przejechałem ponad tysiąc dwieście kilometrów.
Nie pchałeś samochodu.
Nie pchając samochodu. Przeciwnie, jeden przeciwnie odcinek miałem taki, że musiałem pojechać autostradą i pojechać szybko.
Ciągnąłeś.
No.
No.
I to jest
Wiesz co, dopiero co jeździłem najnowszą hybrydą plug-in e, marki B Y D. Tą, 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 no nie, jest inny typ hybrydy jednak zupełnie, ale przede wszystkim dlatego, że B Y D stosuje rozwiązanie hondowskie, czyli prawie cały czas szeregowa.
podobna trochę, no.
Chyba że wyjedziesz na autostradę, to wtedy się silnik spalinowy dołącza do napędu. Ale nie to mnie zafascynowało, tylko to, że cztery litry średniego spalania przekroczył mi ten samochód dopiero jak jechałem po autostradzie na tempomacie sto czterdzieści pięć.
I Omoda wtedy pokazywała, no z tych ostatnich pięćdziesięciu kilometrów łącznie, tak, czyli energii sześć coś.
Mhm. No tak, tylko że Omoda ma czterysta tam trzydzieści koni, a ten B Y D dwieście osiemnaście, więc jest mała różnica.
No więc poza tym Omoda ma, zdaje się, trzy silniki elektryczne, ta dziewiątka.
Ma trzy silniki elektryczne, tu jest tylko jeden i do, zmierzam po prostu do tego, że przez większość czasu do stu kilometrów ja przejechałem po y, obwodnicy prawie siedemdziesiąt na samym prądzie.
Mhm.
Więc
Ale to przy stu, stu dwudziestu, nie wyżej.
no tak, no, ale na samym prądzie ponad siedemdziesiąt kilometrów, a łącznie oni mnie prosili, żebym spróbował zasięg sprawdzić.
No.
Znudziło mi się.
No tak, bo jeden...
Przypomniała mi się strasznie stara niemiecka reklama volkswagenowska z czasów, kiedy dopiero wprowadzali T D I i w telewizji puszczali reklamę z Passatem. To było coś takiego, że na, na stację benzynową z takim strasznie e, znudzonym benzyniarzem e, wjeżdża Passat, rozumiesz, T D I, zatrzymuje się pod dystrybutorem i e, wypada na, uli- na, na, na podłogę, na, na, na asfalt e, kierowca i czołga się w stronę wiadra z wodą do mycia szyb i pije z niego. Bo on prze, przeskoczył, tam było wtedy e, chyba tysiąc czterysta kilometrów podawane na jednym zbiorniku.
I było to osiągalne.
To, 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 I to nie chodzi o ten, o ten dowcip Clarksona, że z Berlina do Warszawy on one tank.
Mhm. Yy, tak. <laughs> Tak, ale yy, słuchaj, ta chińska, bo z jednej strony jest ta chińska metoda i nawet przecież yy, samochód, który u nas może będzie, nie wiem, może w przyszłym roku, czyli nowe Volvo X C siedemdziesiąt.
To faktycznie będzie taki samochód.
Tak, to już nie jest y, uterenowione kombi, tak jak kiedyś były.
Nie.
To jest coś w rodzaju, moim zdaniem, następcy X C sześćdziesiąt.
Ojeju.
No, stąd do wieczności.
No ale przecież X C sześćdziesiąt dopiero przyszedł lifting.
Ale słuchaj, yy, przecież yy, to X C siedemdziesiąt ma chińską hybrydę z Geely, zrobioną właśnie dokładnie na tej zasadzie, jak pozostałe, czyli półtora litra benzyniak turbo, tak, i też wreszcie podają zasięg ponad tysiąca kilometrów, bo co jak co,
No co ty powiesz? Ojej. No dobrze, ale do tej pory hybrydy wolwowskie, pluginy miały dwulitrowe silniki i całkiem sporo baterii, z których korzystały ile się dało, a potem silnik brał osiemnaście litrów na sto.
pluginy wolwowskie to
Myślisz, że ten, ten, ten Geely
no, ale osiemdziesiąt, ale nie no, ten Geely to, czy Geely
będzie jeździł tak, jak Chińczycy jeżdżą?
yy, będzie jeździł, bo to jest yy, ten Geely, Geely, któryś, nie pamiętam, nie, nie X pięć, tylko tak, tylko z budą Volvo.
No nieistotne, ale chodzi mi o zasadę działania. Zasadę działania, że to jest po prostu hybryda z bardzo dużą baterią, która ma preferencje elektryczne, ale nie za wszelką cenę, tak jak w Volvo bywało.
Tak, ale proszę pana z kolei popatrz, że y, to samo Geely, czy tam Geely, ma spółkę z Renault, ta firma się nazywa Horse, bardzo się kojarzy z mobilnością nazwa, I y, oni opracowują y, wspólnie jednostki, także hybrydowe, i teraz opracowali nową jednostkę dla Dacii, która będzie w Bigsterze, w Dusterze chyba też będzie.
No. Tak. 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 Mhm. Mhm.
I to jest, proszę pana, kombo, bo to jest tak, hybryda z fabrycznym gazem, z funkcjonalnym napędem cztery na cztery, bo na tylnej osi jest silnik elektryczny,
No.
ze skrzynią E D C, a co prawda tylko sześciobiegową, ale jednak z E D C, a nie z tym wynalazkiem z klocków Lego Technic.
Mhm. No ten wynalazek się świetnie sprawdza.
Tak.
No,
I proszę pana, mm, oni też mówią, ma, to ma zbiornik pięćdziesiąt litrów paliwa i pięćdziesiąt litrów gazu. I oni mówią, że to półtora tysiąca kilometrów na obu tych zbiornikach przeleci.
no to trzepnie bez problemu.
<laughs> Więc, a jak ktoś będzie tylko gaz zalewał, słuchaj, hybryda z gazem fabryczna, no to po prostu, jeżeli to na przykład do joggera jeszcze włożą, to taksówkarze y, będą szczęśliwi.
Myślę, że to nie tylko taksówkarze będą szczęśliwi, bo to naprawdę ma ręce i nogi. Ale to ja mam w takim razie pytanie, czy te hybrydy plug-in, które w tej chwili Chińczycy sprzedają u nas, nie pod nazwą Horse, tylko ci wszyscy inni tam, Omoda, Jaecoo, Chery, B Y D, czy oni nie myślą o gazie?
No. Wiesz co, yy, nie wiem.
Bo problem jest jeden, dokończę myśl, że ich silniki jeden pięć i turbo, i nie turbo e, należą do absolutnie najbardziej wyrafinowanych konstrukcji spalinowych, jakie kiedykolwiek powstały.
No. Mogą mieć problem z przyjmowaniem gazu?
Więc mogą mieć problem z przyjmowaniem gazu, ponieważ tam e, wydajność cieplna e, przekracza czterdzieści trzy procent, co jest po prostu abstrakcją.
Tak. Tak. Ta hybryda Daci jest, zdaje się, na tym jeden dwa.
Czym,
Ale to też jest turbo przecież.
ale no dobrze, tylko że to jest... To, to tam nie było, tam nie było priorytetu maksymalizacji wydajności.
Bo yy, tak, bo ta jednak, ale z kolei ta nowa właśnie, ta jeden osiem hybryda, która jest w Bigsterze i teraz już będzie też w Dusterze i Joggerze, to ona mi paliła więcej niż ta jeden sześć.
Cieplnej przynajmniej. Mhm.
U mnie nawet.
Mhm.
Więc coś tam y, jednak... Przy czym te wszystkie jednostki, włącznie z tymi na gazie, spełniają normę, proszę pana, Euro sześć E bis. Czyli aktualnie najostrzejszą.
No dobrze, no.
No.
Co, co poradzę?
Nie, no. Znaczy...
Ja tylko, ja tylko tak trochę abstrahując, a trochę nawiązując do twojego stwierdzenia, że E D C, co prawda sześciostopniowe, ale jednak, a nie ten wynalazek, to podkreślę, po pierwsze, ten wynalazek okazuje się cholernie sprawny i niezawodny. Te, przez ten wynalazek rozumiemy yy, tę skrzynię z trzech skrzyń, która jeździ w wariantach dwustu, dwustu konnych, jeden z silnikiem spalinowym jeden dwa.
Ta. Tę trójskrzynię, no. Ta. Wielu. I w jeden sześć i teraz jeden osiem wolnossących też w Renault i w tych Daciach.
W renówkach. Tak. Ale ja zmierzam do jednej rzeczy, mianowicie jeżdżenie, jeżdżenie elektrykami ma jedną wspaniałą zaletę, mianowicie brak skrzyni biegów. I natychmiastowa reakcja napędu bez oczekiwania, aż skrzynia zmieni, zredukuje czy coś takiego.
No tak, no w hybrydzie musi się dołączyć ten elektryk, tak? Albo spaliniak.
Eee, ale i tutaj właśnie mi się kojarzy jedna rzecz, na niekorzyść niestety europejskich producentów, a na korzyść chińskich, mianowicie wszystkie, poza Omodą dziewięć, wszystkie hybrydy, które ostatnio są wprowadzane, hybrydy plug-in, są z pojedynczym przełożeniem, a co za tym idzie, też nie trzeba czekać, aż się cokolwiek dołączy.
Poczekaj, M G chyba napisali, że ma dwa w tym.
M- e, ale oni piszą, że dwa, e, również w hybrydzie plug-in, a w tym nowym Hybrid Plus, H S-ie, bo do niego z, pijesz, jest dokładnie ta sama jednostka napędowa, ten sam zespół napędowy. Dwa przełożenia w sensie, że silnik spalinowy ma jedno, a silnik elektryczny drugie.
A silnik elektryczny drugie, ale to y, tak naprawdę w tych jednoprzełożeniowych też tak jest.
Czyli, czyli tak naprawdę... Tak, dokładnie, dokładnie.
Bo tylko tam jest wtedy w Omodzie jeszcze jest y, osobno jakaś coś w rodzaju skrzynki rozdzielczej.
Nie no, Omoda dziewięć to jest... Omoda dziewięć to jest szaleństwo, tam może zrealizować jedenaście przełożeń przed.
Ale wiesz, co jest najfajniejsze? Że y, tu nie ma czego rozkminiać. Kierowcy to ma nie interesować, on ma jechać. I jedzie to rewelacyjnie.
Owszem.
Ja mam dużo zastrzeżeń do tej Omody dziewięć,
Tak, ja również, ale nie do napędu.
ale nie do napędu. Zastrzeżenia są zresztą dokładnie takie same jak do większości, a właściwie wszystkich znanych mi w tej chwili chińskich samochodów, czyli do ergonomii.
No ja mam jeszcze duże zastrzeżenie do multimediów, które są wyraźnie przestarzałe w porównaniu z innymi produktami koncernu Chery.
No i jeszcze można się przyczepić do zawieszenia, które nawet w trybie sport jedynym yy, możliwym do jazdy nadal jest za miękkie.
No teraz to się czepiasz.
Nie, no ale generalnie rzecz biorąc powiem ci, że gdyby...
Dobrze, ale, ale y, zaraz znowu usłyszymy, że Chińczycy nam płacą.
No.
Gdyby, gdyby Chińczycy nas słuchali, to ja niniejszym mówię, że ja nie mam problemu, żebyście nam płacili.
No i ja też w zasadzie nie mam problemu z tym, żeby mi płacili, ponieważ jak coś mi się nie podoba, to i za pieniądze powiem, że mi się nie podoba.
To i tak to powiem. Oczywiście, że tak. Znam to doskonale.
Cały problem polega na tym, że w tej chwili albo płacą Chińczycy, albo płacą Niemcy, bo...
To Toyota już nie?
A Toyota to w ogóle, słuchaj, ja nie wiem...
No przecież od lat słyszałem, że to Toyota mi płaci.
Nie, to, to nie tobie, to innemu dziennikarzowi już płaciła.
Ale y, mnie oskarżano.
A ciebie oskarżano? Aha, to szewc zawinił, kowala powiesili, czy odwrotnie?
Tak jest. Albo odwrotnie, tak. No ale nie, proszę państwa, nikt nam nie płaci.
Nie, yy, Niemcy, yy, niemieckie, znaczy inaczej, yy, nie, media z niemieckim kapitałem, a czy też y, polskie wersje y, niemieckich pism motoryzacyjnych, propaganda antychińska, jaka tam jest uprawiana, to powiem ci, że jeszcze Paskowego z Republiki powinni zatrudnić.
Znaczy Volkswagen konkretnie.
Bo chińskie samochody mają od groma wad, ale po prostu to, co oni odwalają, to jest naprawdę moim zdaniem propagandowa kampania czarnego P R u za dużą kasę.
A czy, czy mamy, czy mamy, czy mamy jakieś media y, nie niemieckie, tylko francuskie?
Media z kapitałem francuskim w Polsce
Tak. Żeby Stellantisa chwalili.
nie.
Bo, bo jeszcze byśmy dostawali wtedy pieniądze od Peugeota albo Citroena.
No ale to jest za co chwalić tam?
No właśnie cały wic polega na tym, że y, tak jak i ty, ja również, nawet gdyby płacili, to bym powiedział, co mam do powiedzenia. A w przypadku produktów i tak to powiemy, i tak.
Dlatego wolą nam nie płacić, bo i tak to powiemy.
I jeżeli coś się nam podoba, to też to powiemy, czy nam zapłacą, czy nie.
Oczywiście.
Problem ze Stellantisem jest taki, że ich produkty od dłuższego czasu, pomijając może nową Pandę, to są produkty zupełnie pozbawione jakiegokolwiek charakteru, czegokolwiek nowatorskiego.
Natomiast w grupie Volkswagena coś się jakby zaczyna dziać.
No bo Volkswagen się zaczyna zwijać i zdaje się pięćdziesiąt tysięcy miejsc pracy musiał zlikwidować, głównie poświęconych samochodom elektrycznym.
No. E, ale, ale widzisz, widzisz, Volkswagen ma w Niemczech dokładnie ten sam problem, co cała Europa i na przykład nasze górnictwo. Pod tytułem związki zawodowe prędzej dopuszczą do tego, żeby zwolnić połowę robotników, niż żeby zmniejszyć płacę albo, albo marżę.
Tylko widzisz, w pierwszym półroczu tego roku, dwudziestego piątego, najlepiej sprzedającym się samochodem w Europie była Dacia Sandero.
No akurat nie dziwi mnie to, bo to jest bardzo porządnie wyceniony samochód, który po prostu służy do przemieszczania się.
Prawda? Z punktu A do punktu B i dziewięćdziesiąt parę procent klientów ma dokładnie takie podejście do samochodu.
Tak jest. No, zgadza się.
Takich pasjonatów jak my to tak już wcale za dużo nie ma. Wiesz, z drugiej strony te cła amerykańskie, no to też europejskim producentom nie pomagają,
Mm, w jakim sensie?
bo już sam Stellantis wyliczył, ileś tam będzie też miliardów do tyłu na tym, z powodu ceł wprowadzonych przez Amerykanów, znaczy przez Trumpa.
Za co?
No bo przecież,
A, a Stellantis co sprzedawał w Stanach poza Dodge'em?
ale no, proszę pana, ale i Jeepy, i Dodge, i co oni tam jeszcze mają. Po pierwsze mają komponenty europejskie, bardzo liczne.
No nie, mo, mo, moment, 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 moment.
Po drugie są robione albo w Kanadzie, albo w Meksyku.
A, to w tym sensie, nie, że w Europie są robione i...
No, niektóre Jeepy, zdaje się, że te Avengery to w ogóle są robione.
A to w ogóle jest znane w Stanach? To, to istnieje tam?
Nie, tam chyba nie, ale generalnie rzecz biorąc inaczej. No oni są już w tej chwili, G M też wyliczył, że Ford też wyliczył, że na tych cłach jest ileś tam miliardów do tyłu.
Nie, no dobra, ale...
Plus to dotyka też europejskich producentów, którzy fabryki w Stanach owszem mają, ale komponenty idą z Europy. No bo przecież w wyprodukowanym w Stanach Mercedesie są też komponenty i z Meksyku, i z Włoch, i z Niemiec, i, i skąd, skąd tam jeszcze, tak?
No tak, a akurat Mercedesów to się w Stanach sprzedaje całkiem, całkiem. Czy B M W.
Audi, Volkswagenów, nie wiem, no Volvo przez tam też ma fabrykę.
No tak.
Hyundai i General Motors teraz nawiązały współpracę, będą razem opracowywać nowe modele samochodów i na przykład Hyundai Staria w Stanach będzie robiony i sprzedawany jako Chevrolet.
No trudno, co robić, no.
<laughs> Więc, więc wiesz, no inna sprawa, że zanim do tego wszystkiego dojdzie, to kolega pomarańczowy albo się przeniesie na łono Abrahama, albo skończy się jego kadencja.
Hmm.
Tak, ja mam sporo takich znajomych Amerykanów, którzy rano tak dają taki wpis do tych, tych Is he dead yet? <laughs> Nieładnie, ale świadczy to o ich podejściu.
Jakby ci to powiedzieć.
Inaczej, bo
Land of the free.
tak, mhm. E, inaczej, wracając.
Czyli tak jak było kiedyś śpiewane w Polsce, że masz wolną rączkę, ale w trybach.
Tak, Szyraka strana Maja Radnaja.
Oczywiście.
No. I
Ja drugiej takiej strony nie znaję, gdy tak swobodno dyszy człowiek.
tak jest. Y, teraz tak, to jak w końcu z tym, no,
Oni wszyscy, wszyscy ci dyktatorzy mają hopla na punkcie podkreślania, jak u nich jest swobodnie.
wolność i demokracja.
Tak.
Związek Bojowników o wolność i demokrację.
O to też był, tak.
E, to jak w końcu? Ty jedziesz do tego Monachium, czy nie?
Wiesz co, że jeszcze nie wiem.
Aha.
Ale najprawdopodobniej dzisiaj <laughs> wieczorem polecę.
Jednakowoż.
Tak.
A zaliż nieprawdaż, czyli jak wrócisz?
Bynajmniej. <laughs> I na pewno nie będę jechał samochodem.
Aha. Dobrze, czyli jak wrócisz, to powiesz, co tam widziałeś i jak piwo smakowało.
Chyba żebym nie poleciał.
A jak nie polecisz, to żadna strata, bo
Ale to też mogę opowiedzieć, jak nie poleciałem.
wiesz co, właśnie cały problem polega na tym, że ja nie muszę tam być, żeby móc powiedzieć, co tam było.
No przecież w ogóle nie wiem, po co są jeszcze salony samochodowe.
A to nie jest salon samochodowy, to jest salon mobility.
No dobrze.
No, dobra, to dziękujemy w takim razie i do usłyszenia.
No trudno.
Podcast motoryzacyjny Overdrive.